Domator Sergiusz Zgrzębski, Łukasz Majkut i Tomek Tarkowski. Witamy Państwa gorąco i serdecznie w przedświątecznym wydaniu Domatora, podsumowując to, co w amerykańskiej gospodarce, finansach i mieszkalnictwie wydarzyło się w ciągu ostatnich dwóch tygodni. A jako że nie będziemy się widzieli w tygodniu święta Dziękczynienia, stąd dobra okazja, żeby sobie podziękować i podziękować przede wszystkim Państwu za to, że od, już od ponad dwóch i pół lat, od początku pandemii koronawirusa na świecie jesteście z nami, oglądacie Domatory, komentujecie, za to wszystko jesteśmy Państwu ogromnie wdzięczni. A w dzisiejszym odcinku do omówienia bardzo dużo tematów, bo dzieje się nam w amerykańskiej ekonomii, dzieje się bardzo dużo. Rozpocznę od tego, o czym e, rozmawialiśmy przed rozpoczęciem nagrania, a mianowicie Tomek Tarkowski, Prime Credit Advisors. Rozmawiamy o kredycie Amerykanów, o poziomie ich zadłużenia, a tutaj nie są zbyt dobre, optymistyczne informacje.
Tak, witam serdecznie Państwa, witam Sergiusz. Niestety tak, wyszły informacje tutaj przed dwoma dniami. Zadłużenie w tej chwili wzrosło na kartach kredytowych w rekordowym tempie, o piętnaście procent podniosło się to zadłużenie w przeciętnym amerykańskim domu, a i jest to największy skok od dwudziestu lat a, na, na kartach kredytowych, jeśli chodzi o dług przeciętnej rodziny. Także jest to rzeczywiście niepokojąca wiadomość. A tutaj dalej walczymy z inflacją. Oczywiście inflacja, mamy osiem procent wzrost, także tutaj w zasadzie te numery się pokrywają, jeśli chodzi o zadłużenie kart, bo jednak płace nie poszły aż tak szybko do góry jak a, wzrost cen, który nastąpił, także a, to był taki naturalny po prostu a, kolejny przystanek a, dla zadłużenia przecię-, przeciętnego, przeciętnego Amerykanina.
Choć widzieliśmy cień e, nadziei po tym, jak opublikowane zostały w ubiegłym tygodniu dane e, core inflation, e, czyli e, rachunku inflacyjnego, wydawało się, że ta nieco zmalała miesiąc do miesiąca. Następnie e, prezes Banku Rezerw Federalnych Jerome Powell ostudził e, hurra optymizm wszystkich, mówiąc, że nie, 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 spokojnie, tym razem zdusimy inflację w zarodku i będziemy podnosić oprocentowanie do momentu, do kiedy będziemy pewni, że inflacja na dłuższy okres, czyli ponad kwartał, pozostanie na kontrolowanym poziomie. Łukasz, z backgroundem w mortgage industry, rozmawiasz z przedstawicielami branży kredytów hipotecznych. Jak wiemy, obroty branży nieruchomości spadły o trzydzieści do czterdziestu procent. Branża pożyczek ma się jeszcze gorzej.
E, tak, e, właśnie z tymi wiadomościami tylko chciałem powiedzieć, jeżeli chodzi o raty procentowe, spadły troszeczkę, tak, jak widzieliśmy to w tamtym tygodniu, właśnie jak Tomek mówił, bo e, niby i, i wspominałeś, że niby inflacja, raptem ludzie zaczęli troszeczkę być pozytywnie nastawieni, że już koniec inflacji, Rezerwa Federalna powiedziała hola, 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 stop, ale to <laughs> już było ok, bo to zaczęło, zapoczątkowało e, nagły spadek e, oprocentowań. trzydziestoletnia spadła do mniej więcej sześć przecinek siedem pięć procent, tak mniej więcej oczywiście na ten okres. Niektórzy jeszcze brokerzy mają to otwarte, ale
To również największy spadek w historii pożyczek hipotecznych. Tempo tego spadku od ponad siedmiu procent do, do gdzieś sześciu i pół, prawda?
tak, dokładnie. To było po prostu w ciągu tak szybko to się stało i tak jak szybko się stało, od razu zostaliśmy skorektowani yy, <laughs> oficjalnie, powiedzieli, że nie, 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 to jest tylko jakaś taka chwilowa pomyłka, wszystko wraca z powrotem ponad siedem procent niedługo, także mam nadzieję, że wszyscy, którzy, mie-, którzy mieli laki, to zalakowali te pożyczki, czyli zamrozili pożyczki. No ale w międzyczasie Federalna Rezerwa powiedziała, niektórzy się sami w sumie poza Rezerwą Federalną wypowiedzieli, że no będziemy prawdopodobnie widzieli siedem procent jako ich rata wewnętrzna. W tej chwili jest około cztery, cztery i pół, to znaczy, że jeszcze jesteśmy w połowie, okej, powiedzmy. Wracając do, do, do branży pożyczkodawcy, no powiedzmy było na, na topie było trzysta pięćdziesiąt tysięcy loan officerów, tak? Tych ludzi, co dawają pożyczki. W tej chwili jest około dwieście siedemdziesiąt tysięcy. Jest oczekiwane, że w przyszłym roku będzie około sto pięćdziesiąt tysięcy loan officerów, czyli po prostu ja, <laughs> tak jakby Elon Musk wkroczył <laughs> w tą po prostu tak, dokładnie.
O tym za chwilę, o tym za chwilę. Ja powracam do, do sprawy oprocentowań, bo tutaj zdecydowanie mówimy o, jak wspomnieliśmy, tym największym chwilowym spadku. To też świadczy o tym, co w amerykańskiej gospodarce i ekonomii nazywamy tym volatility. Jak wybuchowy jest ten rynek, jak nierówny jest, jak, jak duże są wahnięcia. No i tutaj dla wszystkich, którzy interesują się, bo powstaje pytanie, chłopaki, domatorzy drogi, jak długo rezerwa będzie podnosić stopy procentowe? Mamy odpowiedź, uwaga, odpowiedź nazywa się coś, co zwie się Taylor Rule i Taylor Rule mówi, żeby stłamsić inflację w należyty sposób, trzeba oprocentowanie to podstawowe podnieść na poziom inflacji, co mówi nam, że Bank Rezerw Federalnych będzie podnosił oprocentowanie podstawowe do poziomu sześciu, siedmiu, a może i więcej procent, co sprawi, że nasze pożyczki na nasze domy pójdą być może powyżej dziesięciu procent. Jak zapowiedział Jerome Powell, zrobimy wszystko, żeby inflację zdusić w zarodku i tak się stanie. A tym czynnikiem, który obserwować musimy najbardziej, to jest bezrobocie, a tutaj póki co bez zmian. Już niedługo dowiemy się, czy za październik dane będą inne. Optymistyczna prognoza, Łukaszu?
E, uważam, że, że będzie optymistyczne, dlatego że ja wiem, że widzimy, jak otwieramy internet na naszych telefonach, widzimy, że wszyscy, e, Facebook, Meta, e, też Twitter, co później do tego dojdziemy, ale wszyscy niby sprawdzają, a to te wszystkie prace e, to są tech jobs, czyli, czyli prace, które są e, właśnie, e, jeżeli chodzi o deweloperów, inżynierów, e, software inżynierów, co nie, którzy produkują takie technologiczne rzeczy. Jeżeli chodzi o przeciętne, bo, bo w, w branży rekrutacyjnej ja też po prostu z, z ludźmi H V A C, współpracuję z elektrykami, z kontraktorami. Tam nie było takiego spowolnienia. Oczywiście ci, co, co są zaangażowani w budowę nowych domów, to widzą spowolnienie, ale jeżeli chodzi o maintenance, tak, czyli takie różne sprawy, to po prostu nie ma tak naprawdę i dalej jest brak ludzi do pracy w tych sektorach, w tych sektorach po prostu, co nie są poza technologicznymi sektorami. Także, tak jak mówię, troszeczkę jest obaw w tej chwili, że faktycznie inflacja dalej powoduje wzrost płac, co powoduje inflację, tak? Troszeczkę to jest takie koło, macie, i właśnie Rezerwa Federalna próbuje to, i to jest w tej chwili ich problem. No i oczywiście chcą obniżyć zatrudnienie, tak jak już wspominali, w tej chwili średnio jest trzy przecinek osiem, coś w tym stylu, ale próbują to do pięciu procent nawet dopiąć, no co będzie bardzo interesujące, ale też tylko chcę szybko powiedzieć, że ci ludzie, co zostali zwolnieni z Facebooka i, i z tych wszystkich technologicznych firm, tak, marketingowo-technologicznych firm, znajdują zatrudnienie w bardzo ciekawej formie typu w, w kanabisie, tak, w, w nowym sektorze, który jest, ostatnio byli, mieliśmy wybory, dużo stanów zalegalizowało marihuanę rekreacyjnie czy też medycznie i bardzo dużo ludzi właśnie potrzebna, potrzeba jest tych ludzi w tym sektorze, także znajdują zatrudnienie tam. Ciekawe.
Póki co sprawy nie mają się za dobrze i cóż za czasy, w których żyjemy, gdzie rekordowo niskie bezrobocie jest powodem do obaw. Na dzień dzisiejszy mamy dwa otwarcia na jednego pracownika w Ameryce. Tomku, czy myślałeś kiedyś, że, że historia zatoczy takie koło, że będziemy martwić się o niskie bezrobocie, a nie o to, że idzie ono w górę? No i wiadomo jedno, żeby coś zmieniło się, to to bezrobocie musi przekroczyć, jak Łukasz wspomniał, magiczną barierę czterech procent, a takim sweet spot będzie pomiędzy cztery a pięć.
Tak, na pewno tego się nikt nie spodziewał, że będziemy mieli do, do czynienia z tak dziwną sytuacją na rynku. Ogólnie zobaczcie, jak rynek reaguje, tak jak wspominał tutaj Łukasz, o, o, o spadku chwilowym, największym w historii od, od dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy to zaczęliśmy rekordować te dzienne zmiany rat, jeśli chodzi o pożyczki na domy. A największy spadek i chwilowy, mo, mo, momentalny, poniżej siedmiu procent. A ja tu tak trochę zażartuję, ale każda informacja wpływa na, na, na to, co się dzieje na rynku, szczególnie na raty. Spadła rakieta w Polsce, spadły raty na w Ameryce.
Słuchajcie, no jest to dziwna sytuacja, ale to, to znaczy, jak globalna ekonomia ma wpływ na mikroklimat ekonomiczny w kraju, czy nawet w jakimś regionie. Także, także tutaj do, mamy do czynienia z taką sytuacją. Dwa, tutaj wspominaliście zwyżki jeszcze rezerwy federalnej. pięć do siedmiu procent mniej więcej tak jest zapowiedziane podniesienie tej raty wewnętrznej, co oznacza jeszcze bardziej spowolnienie tutaj naszych rynków. Tutaj Łukasz wspominał zwolnienia i ja jestem takim, że tak powiem, um, dziwnym człowiekiem, który patrzy zawsze na rynek lokalny, zanim zacznę patrzeć na wiadomości takie national news, bo z reguły te wszystkie national news są troszkę z opóźnieniem. Te raporty na rynek wpływają z poprzedniego miesiąca. Już na dzień dzisiejszy, jeśli widzimy, nie wiem, czy wy widzicie, obserwujecie to samo co ja, na rynku małym, lokalnym, małych firm już wszyscy narzekają na jakieś spowolnienie. Tego spowolnienia nie zauważymy na rynku raportów jeszcze, ale jeśli rata federalna dalej, jeszcze rezerwa federalna dalej będzie nam podnosiła ratę, to my zaczniemy mieć problemy na rynku pracy w marcu, czerwcu przyszłego roku. A wtedy ten rynek, mi się wydaje, zacznie dopiero spowalniać i pokaże nam prawdziwą rewolucję, którą zrobiła nam e, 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 Rezerwa Federalna, podnosząc nam, nam te raty przez kolejne miesiące.
No tak, bo o spowolnieniu informują sektor logistyczny, sektor konsumencki, ludzie zaczynają zamawiać mniej produktów. Znowu rewolucja na, na, gieł, na giełdzie i sektorze technologicznym. Widzimy, co się stało i przechodzimy do następnego tematu naszej dzisiejszej rozmowy. Bitcoin. Widzimy, co się stało z firmami wysokich technologii. Ja tutaj chciałbym się odnieść do sektora real estate. Bardzo wiele z firm w tym sektorze reprezentuje właśnie Wall Street i nie będę tutaj przybliżał jak gdyby krajobrazu konkurencji na rynku nieruchomości. Natomiast jest kilka firm na czele na przykład z portalem Redfin, które są czysto giełdowymi spółkami. No i te spółki cierpią. Akcje Redfinu osiągnęły historycznie niski poziom. Podobne wyniki odczuwały takie firmy jak Zillow czy Compass. Za tym idą masowe zwolnienia, za tym idzie właśnie początek tego, co nazywamy spowolnieniem gospodarczym. Prosta zasada, nie kupimy mieszkania, nie zrobimy w nim remontu, nie kupimy materiałów potrzebnych do owego remontu i tak mamy nadzieję, że bezrobocie pójdzie nam do góry. Niemniej jednak obserwować należy to, co się dzieje na, na Wall Street, ponieważ tam oprócz tego, że robione są biliony, tracone są biliony, są na przykład również nasze oszczędności emerytalne.
Tak, bardzo dużo teraz ludzi do mnie dzwoniło w sumie, mojej, właśnie z mortgage industry, którzy po prostu do mnie mówili, w co inwestujesz teraz pieniądze, bo mój broker <laughs> już sam nie wie, bo wszystko tak po prostu chodzi. Tak jak wcześniej mówiliśmy, volatility, czyli po prostu ruch giełdowy, jest w tej chwili No, no strasznie, jeżeli bierzemy pod uwagę, że właśnie te duże firmy, ja wiem, że tak jak wspominaliśmy wcześniej, że, że one e, tracą, ludzie zostają zwalniani w ogóle oczywiście. I patrzymy na Meta, tak? Meta, czyli Facebook stracił, e, jak się nie mylę, połowę wartości w ostatnich dwunastu miesiącach, troszeczkę mniej więcej. I, i widzimy to w ogóle wszędzie. Rynek sam spada na łeb i szyję, także po prostu w co inwestować pieniądze? No, możemy zawsze w obligacje, tak? <laughs> W obligacje rządowe. Jeżeli nie wiemy w co, to na pewno możemy w obligacje rządowe. Druga rzecz, management fees. Kto, komu płacimy te pieniądze? Na pewno idziemy do banku jakiegoś, czy, czy gdzieś płacimy komuś, żeby po prostu był menadżerem tych pieniędzy. Możemy zawsze obejrzeć to, w co te pieniądze są inwestowane. No i trzecia najważniejsza rzecz to jest prospektus, po prostu, czyli to jest dokument na temat funduszy, w które inwestujemy. Trzeba to oczywiście przeczytać. Ale ogólnie rzecz biorąc w tej chwili, no, sytuacja jest taka, że jeżeli możemy zainwestować pieniądze, to powinniśmy kupować, dlatego jak, jak zawsze się mówi, jest, Wall Street jest na sale'u w tej chwili, tak? I będzie prawdopodobnie. Oczywiście zawsze jest ryzyk fizyk, nikt nie wie na sto procent, co się stanie za dzień, za miesiąc, za dwa, za sześć miesięcy, szczególnie w naszych lokalnych rynkach, jak to Tomek mówił, zawsze te lokalne rynki mają troszeczkę opóźnienie, jeżeli chodzi później o narodowe wiadomości, które mają duży wpływ na to, co się dzieje. No ale w tej chwili widzimy sektor oczywiście.
No i y, warto więc kupować, ale jeżeli już kupować, to za gotówkę, a nie na bitcoiny. Y, a już był taki moment, że transakcje real estate miały być dokonywane przez, y, przy użyciu bitcoina, a tutaj uff, ja osobiście jako sceptyk branży siedzę wygodnie w fotelu i mam do powiedzenia jedno, a nie mówiłem? Tomku?
A to ja się powtórzę, a nie mówiłem? <laughs> Ja jestem ogólnie sceptyczny, jeśli chodzi o Bitcoin i wszystkie te e, kreatury, które powstały nam w ostatnich, e, w ostatniej dekadzie. A jestem człowiekiem, który woli inwestować w coś, co można poczuć, coś, gdzie ma jakąś wartość, firmę, która sprzedaje jakiś produkt, gdzie można określić mniej więcej tą wartość względem sprzedaży czy kosztów produkcji. A tutaj kupujemy powietrze. Ja jestem zwolennikiem oczywiście blockchain technologii i tutaj w tym akurat rynku, w tej technologii jestem inwestorem, posiadam troszkę jakichś tam akcji różnych, różnych firm, które uważam, że są dobrą inwestycją, ale sam sobie nie kupuję żadnych bitcoin, żadnych F T X-ów i innych wymysłów, gdzie w zasadzie nie jesteśmy w stanie kontrolować. Jest to pona, pona, poza zasięgiem. Jak bardzo nie chcemy, żeby nam państwo kontrolowało cokolwiek, co robimy, tak w tym wypadku raczej jestem za tym, żeby to jednak było w jakiś sposób skontrolowane, a i nie sprzedawać czegoś, marząc o tym, że ktoś inny pomyśli, że jest warte więcej ode mnie, to odkupi.
bo tylko na takiej zasadzie w tym momencie działa Bitcoin, a także można naprawdę bardzo pieniążków dużo stracić. Znam takie osoby, które nawet wzięły pożyczki, żeby zainwestować ten złoty środek nowy, który zrobi cię milionerem w ciągu miesiąca i niestety dzisiaj pożyczka jest do spłaty, a pieniędzy brak.
Czyli po prostu weryfikacja i kolokwialna śmierć spekulacji, tak? Po prostu okazało się, że spekulacje na dłuższą metę nie działają. Okazało się jednak, że, że wartość dolara jest, jest nadal zatrzymana. No i pytanie o przyszłość, ponieważ upadek F T X i wyparowanie miliarda dolarów może być właśnie początkiem, i tutaj należy mieć nadzieję, na pozytywną zmianę i uregulowanie niejako sektora właśnie blockchain.
Tak, widzimy Unia Europejska, która już powiedziała, że będą patrzyli na regulację tego. Tak samo jak niektórzy na Stanach Zjednoczonych, co jest bardzo ciekawe, bo zazwyczaj Stany Zjednoczone są bardzo otwarte do deregulacji rynków finansowych. Po prostu patrzą już na te rzeczy. No i oczywiście możemy też po prostu się zapytać nowego właśnie C E O, czyli wybrali nowego C E O tego F T X-a, który powiedział, że jeszcze nigdy w życiu nie widział czegoś takiego <laughs> w życiu. Także on po prostu będzie, ta osoba będzie przewodziła firmą przez bankructwo.
Takiego czegoś mowa o mismanagement, tak?
No i prawdopodobnie
Braku, braku accountability.
tak, po prostu żadnego po prostu, nic nie było, to jest po prostu pranie pieniędzy. Pranie pieniędzy na, na podstawowie, na, na bardzo podstawowym poziomie typu w Excelu. <laughs> Z, z tego, co ludzie mówią. Ale ogólnie rzecz biorąc, to trzeba być świadomym, w co się inwestuje pieniądze. Tak jak mówię, blockchain jest super technologia, ale Bitcoin było pięćdziesiąt sześć tysięcy w tamtym roku, w tej chwili jest szesnaście tysięcy, jak nagrywamy to, to jest, nie ma regulacji w tym i musimy to powiedzieć, ale to jest używane często. Ja rozmawiam z ludźmi w A M L industry, czyli ludzie, co po prostu kierują tymi pieniędzmi, co, co zajmują się właśnie sprawdzaniem, czy pieniądze zostają prane. I Bitcoin i, i różne inne coiny są używane praktycznie do przelewania pieniędzy przez dużych graczy na rynku. To nie jest dla małych inwestorów. To nie jest typu, że sto, dwieście, trzysta, pięćset dolarów. Okej, dobra, jest coś w tym stylu, a jeżeli ktoś płaci dwadzieścia tysięcy dolarów, to, to, to nie jest coś takiego. To jest dla większych krajów, którzy chcą po prostu przelać pieniądze albo prać pieniądze, dla, dla dużych graczy i nic więcej. I po prostu tu trzeba być świadomym tego, że jesteś małym inwestorem i twoje pieniądze mogą wyparować, tak jak się stało w F T X.
Sezon przedświąteczny to nasze ostatnie spotkanie dziękczynne przed świętem dziękczynienia. Warto pomyśleć o tym, za co tak naprawdę jesteśmy wdzięczni. A przygotowując oczywiście program, również piszę kolumnę z tym związaną, którą przeczytać Państwo będą mogli w okresie dziękczynnym na łamach Dziennika Związkowego i tak sobie myślę, że wdzięczni to możemy być za kilka rzeczy. Po pierwsze, za Peaceful Transfer of Power. Mieliśmy wybory, zakończyły się, zmieniła się nam partia w kongresie, ale wszystko jest ok, nie ma ofiar w, w ludziach. Numer dwa, możemy być wdzięczni za pakiet ustaw Dodd-Frank po kryzysie dwa tysiące ósmego roku, który sprawia, że teraz rynek jest poregulowany i nie ma mowy o tym, że będą pieniądze rozdawane, jak to się kolokwialnie mówi, na piękne oczy, tak? Czy jest, będzie powtórka z kryzysu mortgage industry, z jaką do czynienia mieliśmy w dwa tysiące ósmym roku. W końcu możemy być wszyscy wdzięczni za to, że mieszkamy w Stanach Zjednoczonych, w obecnym układzie geopolitycznym, a nie na przykład w naszej, w naszym, w naszej ojczyźnie Polsce. Szczególnie mówię tutaj w odniesieniu do cen energii, które drastycznie wpłyną na poziom i jakość życia Polaków tej zimy. Panowie, wasze spostrzeżenia na ten temat?
Tak samo, <laughs> jestem bardzo wdzięczny, że po prostu tutaj faktycznie mamy dostęp do różnych też rodzajów energii, co w niektórych państwach, szczególnie w Polsce, jest niedostępne i po prostu możemy to utrzymać na poziomie i samoistnie.
Sergiusz, tak jak wspominałeś, rzeczywiście można być wdzięcznym za to, że się żyje w, w Stanach Zjednoczonych, gdzie tutaj jednak ta inflacja, mimo tego, że jest, jest w jakimś stopniu jeszcze pod jakąś tam kontrolą, gdzie w Polsce słyszymy tutaj czy od znajomych, czy od członków swojej rodziny, gdzie ceny energii są zatrważające i utrzymanie gospodarstwa domowego wymyka się ludziom spod kontroli, a tam inflacja jest na poziomie siedemnaście procent, w zasadzie ponad siedemnaście procent, także ja jestem na pewno wdzięczny za to, że ta inflacja jest tylko na poziomie osiem procent w Stanach Zjednoczonych. <laughs>
No właśnie i tym optymistycznym akcentem żegnamy się z Państwem, zapraszając na kolejny Domator oczywiście za dwa tygodnie. W imieniu nas wszystkich składam Państwu najserdeczniejsze życzenia, aby to święto dziękczynienia spędzone było w rodzinnym gronie, aby panował spokój, aby panowała ciepła rodzinna atmosfera i żeby ten wstęp do sezonu zimowego niejako przyniósł nam tylko pozytywne informacje. W tym momencie już teraz gorąco i serdecznie zapraszamy Państwa na tegoroczne party świąteczne Sergio Sales Chicagoland. W tym roku, jak co roku w zimę, bawimy się w lokalu sto dwadzieścia Live w Downtown Bartlett. Informacje na ten temat będziemy rozsyłali naszymi sponsorami i partnerami, jak co roku są autorzy Domatora Tomek Tarkowski, Prime Credit Advisors, Łukasz Majkut, Rosso Recruiting. Mamy również partnera ze strony Lending Institution, jeden z loan officerów znanej polonijnej instytucji świadczącej, świadczącej usługi na rynku mortgage dołączy do nas. Kto to taki? O tym oczywiście w naszych kolejnych materiałach promocyjnych związanych z Holiday Party, ale już teraz gorąco i zapraszamy. December eighteenth, czyli osiemnasty dzień grudnia, niedziela, Downtown Bartlett. Zapraszam Państwa, abyśmy wspólnie spędzili czas świąteczny, życzyli i złożyli sobie serdeczne świąteczne życzenia, dziękując za wspólny rok i za to, że od tylu lat i od tylu miesięcy jesteście z nami, oglądacie Domatora, wspieracie nasze biznesy, my wspieramy za to Państwa. W razie jakichkolwiek pytań prosimy o telefony, zapraszamy na YouTube, gdzie wszystkie archiwalne odcinki Domatora, domator kropka u s to strona, na której znajdują się nasze archiwa, a my przypominamy, że Domator realizowany jest przy współpracy z portalem Ameryka po Polsku, któremu również przy tej okazji składamy najserdeczniejsze życzenia, najlepsze dziękczynne życzenia. Domator, Sergiusz Zgrzebski, Tomek Tarkowski, Łukasz Majkut. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym programie.